Punkt czwarty. Ściany, szpachlowanie. Odhaczone. Siemano, wtorek. Wszystko poszpachlowane. Udało się wczoraj. No co, dopijamy kawkę i szlifowanie. W rogach, góra, dół, lewo, prawo, ręcznie. Do tego używamy albo klocuszka, żeby nam rączka nie wysiadła, albo robimy ręcznie. Przy gniazdkach oczywiście, koło futryny. No jest trochę tego, także słyszycie? Czas goni, więc atak. Uff. No, to tak ręcznie by wszystko było, powiem wam. No trochę wchodzi w te ręce. Nie ma co. Wszystkie narożniki, dół, góra, koło gniazdek ogarnięte. I właśnie przed chwilą była inwestorka i słuchajcie, to mieszkanie będzie szykowane dla dwóch studentów. Więc już teraz nie muszę robić y, standardu pięciogwiazdkowego. Powiedziała mi, zrób tak dwa i pół do trzech gwiazdek, jeżeli chodzi o gładkość ścian. Ponieważ jak oni tu wejdą, no wiecie jak studenci, nie? Wejdą, plakaty, jakieś farby. Zaraz będzie wyglądać jak po studencku. No, trudno jej nie przyznać racji. Dla mnie z jednej strony ok, mamy, wiecie, już okres przedświąteczny. Niektóre ściany chciałem robić na dwa razy, nie muszę. No narożniki mam, to teraz maszyna i naprzód, nie? No słuchajcie, ta maszyna już tyle śmiga, że jak to widzicie, nie, niektóre części, na przykład tutaj, te wężyki zwłaszcza, pękają. No na razie się muszę wspierać taśmami, natomiast ta cała część jest część wymienną, także bez problemu. To znaczy bez problemu to by było, gdyby sklepy były pootwierane, nie?
Ale jest zamówiona. Także przyjdzie, no. No tak to jest, sprzęt musi na siebie pracować. To nie jest sprzęt, który ma ozdobić nasz warsztat, tylko to jest sprzęt, który ma na siebie zarobić. No, prowizorycznie, pomoc doraźna, no ale na razie jest ok. Tak, papier ścierny, co my tu dzisiaj mamy? dwieście czterdzieści, sto dwadzieścia. Dobra, weźmiemy dwieście czterdzieści, polecimy. No i powinno być, nie? Tylko zanim sobie zacznę tu szpachlować, to ja potrzebuję miejsca, żeby ten odkurzacz mógł potańczyć. Najlepiej będzie przenieść teraz te moje graty do łazienki, bo ta łazienka jest e, gotowa. To raczej nie powinno przeszkadzać. A tak to wiecie, te kable, to wszystko. Odkurzacz na aku. Widziałem prezentację. Widziałem, tylko nie wiem. Nie wiem, jak długo to trzyma. Nie wiem. Może ktoś z was używał już odkurzacz na baterię? Jak tak, to dajcie znać. Tak ogólnie rzeczy na baterię to, jak widzicie, wiertarka czy coś. Bardzo fajna sprawa. Pod warunkiem, że się chce jeszcze zamknąć. Też tak macie, że jak chcecie coś na szybkiego zrobić, to to z reguły w tym momencie to nie chcę. Dobra, nie mam czasu na to teraz. Ale tak to już jest, nie? Chcemy coś na szybkiego. To wychodzi jak zawsze. I tak samo jest przykładowo, jeżeli sobie zabezpieczymy naszą podłogę. Nie wiem, czy zauważyliście. Ci, co pewnie siedzą w tym codziennie, to już to znają. Możemy naszą podłogę sobie zabezpieczyć potrójną warstwą folii. Poczwórną. To już mniejsza z... To już nieważne jak... ile tych warstw damy. Wystarczy, że zostawimy... Tu sobie obklejam podłogę i zostanie coś takiego. Słuchajcie, w takie miejsce zawsze kapnie farba. Nie wiem, jak to się dzieje, siły wyższe, ale tak już jest.
Dobra, tak powinno wystarczyć. To już będzie dobrze. Wiecie, jak są te same małe takie samojeżdżące odkurzacze, nie? Po podłodze. Czujniki i one wiedzą gdzie, jak, po co. Także pomysł dla wynalazców. Zróbcie coś takiego na ścianę. Ja bym sobie chętnie przyszedł. Coś takiego tutaj. Podłączył, włączył i niech jeździ. Przychodzę za dwie godziny i by było gotowe. Także dobry pomysł na biznes. Niech ktoś to wymyśli. A póki co... No słuchajcie, klient, klient nie chciał, ale to i tak będzie lodowisko. Chciał, nie chciał. No ale ma gładko. Ma akurat szczęście, że pod tą, że te ściany już były gładkie. Także chodziło w sumie, jakby nawet tylko chodził człowiek i yy, ubytki wypełnił, też by było dobrze, bo tam, gdzie malarz nie może, maszynę pośle. Jak szpachlujecie u siebie, to zróbcie to na dwa razy porządnie. No nieraz tak jest na inwestycjach, widzicie, przychodzi inwestor i w trakcie nagle zmienia. Dobrze, że, dobrze, że yy, no, ten pierwszy raz był troszeczkę grubiej naciągnięty, także było to szlifować. No i w efekcie końcowym mamy jednak te ściany, powiedzmy, gładkie, igiełka wyszłaby. No ale gdybym sobie tak tylko na raz cienko pociągnął, z zamiarem tego, że drugi raz to wyrównam, no to by teraz była dupa, także no trochę szczęścia było w tym. No tak, ale inwestor oczywiście ma prawo do zmiany decyzji. No nieraz tak jest, no w końcu to są jego pieniądze, no i to różnie bywa, nie? To nie jest tak, że wszystko jest jak w książce od A do Z. Pa, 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 tak nie zawsze działa. No ale jest okej, jest uratowane. No dobra, my to sobie gadamy, a... Ha, a czas leci. To teraz na szybkiego zmiotę tylko ten pyłek i gruntujemy.
No. Cała buda zagruntowana. Udało się. Próbowałem właśnie z tej budowy zrobić live. A teraz wiem, o co w wszystkim chodzi, no ale internet jest za słaby. Kiedyś zrobimy taki porządny live, ale to kiedyś, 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 kiedyś. Yy, no co, teraz po zagruntowaniu ogarniam tą folię, odkurzanie na nowo i znowu będę na filmiku biegał z odkurzaczem. A w domu mówię, że nie wiem, jak włączyć. I się wyda, wyda. Wstępnie ogarnięte. Na nowo obkleiłem te wszystkie listwy. Jutro teraz tylko kawałek materiału, ściana wymalowana i będziemy ten kocyk sobie ciągnąć. Ściana po ścianie i będziemy wychodzić. No, także wstępnie jest przygotowane. Pod malowanie. Widzimy się za parę sekund. Dla mnie oczywiście pora na sen. To jutrka. Witam przy środzie, dwudziesty trzeci. Dzisiaj malowanie. Nareszcie. Sufitu nie maluję, jak już mówiłem. Dlatego postanowiłem sobie to tak obkleić. Też trochę trwało. Mógłbym docinać pędzelkiem, no ale mamy trzy pokoje, więc gdyby były dwie ściany, nie byłoby problemu. No a tak pójdzie w miarę szybciej. Myszką. No także widzicie, tu przygotowane jest. Wymaluję tą ścianę, przesuwam sobie ten materiał na tą i tak będę sobie z tym materiałem chodził. Widzicie, tu też jest przygotowane wszędzie. Obklejanie, wszystko od nowa, bo wam trochę zeszło. Słuchajcie, za każdym razem gubię ołówek, to chyba ten patecik. Patecik będzie dobry. Czyli szlifowanie, gruntowanie. Skreślamy. Malowanie. Ach, ten czas. To działamy. No, czyli standardowo myszka lewo, prawo, góra, dół i duży wałek na powierzchnię.
No to wymalowane na raz i już sobie porobiłem zaprawki, jak widzicie, gdzie niegdzie. Nie musiałem ich robić, sami wiecie, no ale takie już takie kujące w oczy, to lepiej usunąć. Czyli teraz mi to wysycha i plan jest taki, żeby wymalować to pomieszczenie na gotowca. Drugie może też. Zrobimy sobie kiedyś osobny materiał, jeżeli chodzi o zaprawki. Na tej budowie to wiecie, nie? To tak trochę nie ma czasu, ale spokojnie będzie. Ogólnie chodzi o to, że jak mamy jakieś miejsca, które nam nie do końca się podobają, jakaś ryska, jakieś wgniecenie, powiedzmy, coś wystaje, no to albo to zeszlifujemy, albo to wyszpachlujemy i, i jest zrobione. Teraz kolejnym etapem będzie, jak mi to przeschnie, wyszlifuję, zagruntuję, naraz przemaluję. Nie ma ich dużo, praktycznie dwie, trzy w pokoju, więc spoko jest. Ogólnie ściany top. No to co, działamy dalej, nie? I teraz schnie. No hejka. No to jest ten pokój, ten pierwszy. Jest kompletnie gotowy. Zobaczcie ścianę. Mgiełka. Ten pokój wymalowałem na gotowo z tego względu, że może dostanę pomoc w poniedziałek. I wtedy ktoś by dokładł sobie laminat. A tutaj, czy tutaj jest wymalowane na raz. Także ja bym tutaj kończył. No i na samym końcu oczywiście zostanie mi ten przedpokój. Pomieszczenie najmniejsze, ale najbardziej wbrew pozorom pracochłonne. To po świętach działam dalej. Trzeba jeszcze parę rzeczy ogarnąć, chociaż ja jestem z tych, co raczej z talerza, a nie na talerz. Ale ktoś to musi robić. Z tego miejsca, albo nie, nie z tego miejsca, z tego. Życzę wszystkim wesołych, spokojnych, radosnych świąt. Mam nadzieję, że przyszłe będą już w większym rodzinnym gronie, z taką ilością śniegu. Tego nam wszystkim życzę i przede wszystkim zdrowia. Także widzimy się w następnych filmikach. Życzę wszystkim miłego wieczoru. Dzięki, że oglądaliście. Hej, ciao, pa. Pozdrawiam.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.